W miniony weekend w Japonii odbyło się Star Wars Celebration, na którym dostaliśmy bardzo dużo nowych informacji w związku z nadchodzącymi produkcjami gwiezdnowojennymi. No i w dzisiejszym odcinku sobie te wszystkie informacje zbierzemy, no i trochę o nich pogadamy. Także witajcie widzowie w kolejnym filmie na kanale i bez zbędnego przedłużania przejdźmy do rzeczy. A zaczniemy sobie od długo wyczekiwanego powrotu Gwiezdnych Wojen do kin, czyli filmu Mandalorian i Grogu. Na Celebration został pokazany trailer, który oczywiście potem wyciekł do internetu. I zobaczyć w nim możemy na przykład scenę walki Dina ze śnieżnymi szturmowcami w środku AT-AT i co ciekawe, jest ona nagrana na jednym ujęciu. Szczerze mówiąc, nie przypominam sobie, czy w Gwiezdnych Wojnach mieliśmy już taką one-shotową scenę walki, więc jak najbardziej fajnie, że taka się pojawiła, no i też wyglądała całkiem dobrze. Widzimy też nową postać, graną przez aktorkę Sigourney Weaver, o której już dawno temu się mówiło, że ma ona dołączyć do Mando i Grogu. No i tak patrząc po umundurowaniu, jakie ma w trailerze oraz też na zdjęciach zakulisowych, no to widać, że jest ona kimś z Nowej Republiki. No i też w samym trailerze wypowiada ona słowa w kierunku Mando: pracujesz dla nas. Czyli generalnie wychodzi na to, że Mando w swoim filmie będzie gdzieś tam sympatyzował z Nową Republiką, na co wskazuje wyżej wymieniona scena. No w sumie ta scena z AT-AT też można to wskazywać, ale mamy jeszcze jedną scenę oprócz tego, bo mamy scenę, gdzie Mando idzie przez bazę Nowej Republiki, a obok niego idzie jeszcze jedna postać, czyli Zeb z Rebeliantów. Ale okej, nie tylko Nowa Republika, mamy też w tym trailerze kilka innych fajnych rzeczy, jak chociażby scenę, w której Mando i Grogu jadą na AT-RT, czyli maszynie kroczącej z okresu Wojen Klonów. Oprócz tego widzimy też moment, kiedy Mando leci na pewną planetę. I moim zdaniem, tak jak patrzę na tą planetę, to wygląda ona na odbudowaną Mandalore, co z jednej strony wydaje mi się dość fajnym pomysłem, żeby zobaczyć tak chociażby na chwilę, jak tam Mandalorianie sobie radzą, a z drugiej strony wolałbym, żeby tej planety w filmie w ogóle nie było. Nie będę tutaj opowiadał, dlaczego tak uważam, to sobie zostawię na inną okazję, a na razie to jeszcze wróćmy do trailera, bo mamy jeszcze kilka scen, jak chociażby scenę z Rota the Huttem, czyli synem Jabby the Hutta, który gdzieś tam na krótką chwilę pojawił się w Wojnach Klonów, no i było też zapowiadane, że pojawi się w filmie Mando i Grogu, no i widzimy, jak Rota walczy na arenie. I wygląda to nawet nie najgorzej. No i na koniec nasz najukochańszy na świecie Grogu, który w pewnej scenie stoczył walkę z Mouse Droidem, no i go zniszczył za pomocą mocy. No a skoro jest to Grogu, no to wiadomo, jest to super scena, no wiecie jak jest. No i takie właśnie oto rzeczy mogliśmy zobaczyć w trailerze. Nie będę tutaj się za bardzo zgadywał na ten temat, bo chcę poświęcić temu osobny odcinek. No ale ogólnie jestem dobrej myśli, ale mam pewne obawy. W każdym razie premiera Mando i Grogu bez zmian, 22 maja 2026. Nie jest to jednak jedyny film, o którym zostało powiedziane na Celebration, ponieważ zapowiedziano kolejną produkcję kinową, czyli film Star Wars Starfighter. Jest to film Shawna Levy'ego, o którym od bardzo dawna się mówiło, że ma on stworzyć jakiś film gwiezdnowojenny i że ma to być samodzielna produkcja. No i faktycznie tak będzie, ponieważ akcja ma się rozgrywać 5 lat po epizodzie 9, No i właśnie faktycznie ma być całkowicie odrębny od sagi Skywalkerów. No w końcu, ile można było na taką produkcję czekać. A dodatkowo potwierdziły się pewne plotki o tym, że w filmie tym ma zagrać Ryan Gosling. No i tak faktycznie jest, bo zostało ogłoszone, że zagra on główną rolę. No powiem wam, że naprawdę to może być coś mega fajnego. No bo tak, mamy Shawna Levy'ego, który dowiózł nam Deadpoola i Wolverina. No film, mimo że nie idealny, to bardzo dobry, więc myślę, że tutaj spokojnie można mu dać kredyt zaufania. Mamy wreszcie samodzielną historię, na którą czekaliśmy nie wiem ile i już na szczęście czekać nie musimy. No i mamy też Ryana Goslinga, o którym nigdy bym nie pomyślał, że pojawi się w tym uniwersum, ale to może być naprawdę mega ciekawe. Ja na ten film bardzo czekam, a premiera już niedługo, bo za 2 lata, czyli 28 maja 2027 roku. Dobra, mieliśmy filmy, no to teraz pora na animację i to taką animację, o którą nikt nie prosił, a każdy potrzebował, czyli serial animowany o Maulu, Maul Shadow Lord. Akcja tego serialu ma się rozgrywać rok po wydarzeniach z Wojen Klonów, czyli tak dla szybkiego przypomnienia, po tym jak Maul stoczył pojedynek z Ahsoką, potem ona go uwięziła, potem go uwolniła i chwilę współpracowali, no a potem Maul uciekł i w sumie to nie wiadomo, co się z nim dalej stało. No i w serialu Shadow Lord będziemy mogli poznać jego dalsze losy. Mamy się dowiedzieć, jak Maul został przywódcą Szkarłatnego Świtu oraz poznać Zabraka z zupełnie innej strony. I te dwie rzeczy brzmią całkiem spoko, ale i tak nie brzmią tak dobrze jak to, że Maul podobno w tym serialu będzie szkolił uczennicę, którą miałaby być Darth Talon. Dla tych z was, którzy nie wiedzą, Talon to Turiakanka, która w legendach była członkinią nowego zakonu Sithów około 130 roku po bitwie o Yavin i miała do czynienia z Cade'em Skywalkerem, potomkiem Luke'a. Do kanonu jak na razie Talon nie trafiła, ale była ona na tyle fajną postacią, że swego czasu zwróciła uwagę George'a Lucasa. I ten miał w planach ją ściągnąć do kanonu, też jako uczennicę Maula, tyle że miało to się wydarzyć w sequelach, które Lucas planował stworzyć. Jak się skończyło, no to każdy wie, chociaż faktycznie było tak, że na wczesnym etapie planowania Przebudzenia Mocy był pomysł, żeby Turiakanka faktycznie pojawiła się w sequelach. Ale dobra, wróćmy już do Maula i do jego serialu. No to ja powiem krótko. Jak najbardziej się jaram, jak najbardziej się cieszę, że taka produkcja powstanie. Przede wszystkim tak, jakaś animacja taka mocniejsza się przyda, no bo nie ma ani Wojen Klonów, ani Bad Batch, więc Maul idealnie wypełni taką pustkę. Po drugie, produkcja o Maulu jak najbardziej mu się należy, bo Maul jest na tyle fantastyczną postacią, że na taką produkcję zasłużył. Po trzecie, jeżeli faktycznie będzie to wprowadzenie Talon do kanonu, no to będzie to jak najbardziej dobry ruch. I jeśli chodzi o datę premiery, no to jedyne co wiemy, że ma być to w przyszłym roku i ja bym tak celował gdzieś w początek roku. Następnie mamy serial, o którym też już jakiś czas temu się mówiło, czyli drugi sezon Ahsoki. Zostało już w pełni potwierdzone, że w przygotowaniu jest 8 kolejnych odcinków, wszystkie napisane przez Dave'a Filoniego. I na Celebration mogliśmy się dowiedzieć na przykład tego, że nowym Baylanem Skolem został Rory McCann, aktor znany z Gry o Tron. Mogliśmy też zobaczyć zdjęcia jego wersji Baylana i muszę przyznać, że prezentuje się on całkiem nieźle. No ale wiadomo, to jak wygląda to jedno, pytanie, czy udźwignie to aktorsko. Ja mam dużą nadzieję na to, że tak.
A oprócz tego został też pokazany zwiastun zawierający grafiki koncepcyjne. I możemy się z nich dowiedzieć, że w drugim sezonie powróci Anakin, nie wiemy tylko czy jako duch mocy, czy jako wizja. Powróci również admirał Ackbar i ma on poprowadzić siły Nowej Republiki w starciu przeciwko Thrawnowi. Także ja już oczami wyobraźni widzę taką naprawdę potężną bitwę dwóch flot. A co do Thrawna, to widzimy go w jednym kadrze, jak siedzi w swoim fotelu, dokładnie takim samym, jaki miał w Legendach na takim dość popularnym zdjęciu. Co do powrotów, powrócą też rebelianci i to tym razem w pełnym składzie, gdyż do serialu dołączy też Zeb. A co ciekawe, to największy zbrodniarz wojenny, czyli Chopper, na jednej grafice miał ze sobą ciężki blaster. Inna grafika zaś pokazywała siostrę nocy w samurajskim pancerzu, a inna pokazywała Hyanga, chyba tak się czytało imię tego droida Ahsoki, który miał cztery miecze świetlne niczym generał Grievous. Także no będzie odjechanie. Oprócz tego dowiadujemy się, że jedyni z Mortis, tak jak zakładaliśmy, mają odegrać ważną rolę, a punktem kulminacyjnym sezonu ma być pojedynek Ahsoki z Baylanem Skollem. Czyli tak jak chciałem, będzie rozbudowanie wątku jedynych z Mortis, błagam, niech pojawi się Abeloth i ja już będę po prostu przeszczęśliwy. I ogólnie zdjęcia do Ahsoki mają ruszyć już w tym tygodniu, więc przypuszczenia, że premiera będzie w drugiej połowie przyszłego roku, mogą okazać się prawdziwe. I tak tylko na koniec to jeszcze jedna rzecz ode mnie, jeżeli chodzi o Ahsokę, mam taką jedną prośbę. Błagam, niech to faktycznie będzie drugi sezon Ahsoki, a nie kolejny, chyba że to byłby szósty sezon Rebeliantów. I teraz tak szybko, króciutko, w trakcie Celebration pojawił się zwiastun gry Star Wars Zero Company. O tej grze od jakiegoś czasu się mówiło, że dostaniemy taką strategiczną grę turową w Gwiezdnych Wojnach. Też parę dni temu dostaliśmy plakat, na którym mogliśmy zobaczyć tą tytułową kompanię Zero. No a teraz przy okazji zwiastuna dowiadujemy się już tak w pełni, już poza domysłami, że ta gra będzie osadzona w erze Wojen Klonów. No i mamy też pokazaną taką jedną przykładową bitwę z droidami separatystów. Szczerze mówiąc, to nie ma jakiegoś większego zdania na temat tej gry, jakoś bardzo mnie nie porwała, ale może kogoś z was zachęci. Tu najlepiej będzie, jak zobaczycie zwiastun, link zostaje wam w opisie, a my już po prostu przejdźmy dalej. Zostały też zapowiedziane dwie rzeczy, które ukażą się jeszcze w tym roku. Najpierw rzecz, na którą mega się jaram, czyli LEGO Star Wars Rebuild the Galaxy Sezon 2. Otrzymał on również podtytuł, który brzmi Pieces of the Past, czyli po polsku to było coś w stylu Odłamki przeszłości. Na plakacie widzimy głównego bohatera Siga z pomarańczowym mieczem świetlnym, dziwne warianty Ahsoki i Chewiego, a oprócz nich mamy jeszcze nową postać, czyli Jacksona. Jest on przemytnikiem i zobaczyć go możemy głównie w komiksach, ale też dostał swoje opowiadanie w cyklu z pewnego punktu widzenia. A oprócz tego na samym Celebration drugi sezon Rebuild the Galaxy został zapowiedziany przez Ahmeda Besta, czyli aktora wcielającego się w Jar Jara. No i właśnie jak już Ahmed Best go zapowiadał, no to przy okazji dowiedzieliśmy się, że najpotężniejszy lord Sithów, Darth Jar Jar, który niestety w pierwszym sezonie został pokonany zdecydowanie za szybko, w drugim sezonie powróci i będzie miał okazję się odegrać. No co tu dużo mówić, ja zdecydowanie się jaram i bardzo mocno czekam. Jak wyszedł pierwszy sezon, cieszyłem się jak nie wiem, mówiłem, że to jest naprawdę super, bo What If w świecie Gwiezdnych Wojen był jak najbardziej potrzebny, a osadzenie go w Lego to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Także nie pozostaje nam już nic, tylko czekać, a premiera 19 września tego roku. I mam nadzieję, że tym razem naprawdę Darth Jar Jar będzie tym faktycznie najpotężniejszym lordem Sithów No bo jest najpotężniejszym lordem Sithów, tylko trzeba to jeszcze pokazać, że jest najpotężniejszym lordem Sithów. Pokażcie to i ja będę przeszczęśliwy. No i jeszcze oprócz tego w tym roku dostaniemy, tak jak już też było powiedziane wcześniej, trzeci sezon Star Wars Visions, a konkretnie pojawi się on 29 października. Klasycznie dostaniemy 9 odcinków, tylko że tym razem będzie tak, że 6 odcinków to będą nowe historie, a 3 to będą kontynuacje odcinków z pierwszego sezonu. I jednym z tych trzech odcinków będzie odcinek pod tytułem Dziewiąty Jedi, w którym mogliśmy zobaczyć miecze świetlne zmieniające kolor ostrza w zależności od tego, kto go używa. I ten odcinek dostanie nawet więcej, ponieważ został też jeszcze zapowiedziany spin-off serialu, czyli Star Wars Visions Present. W tym spin-offie któraś z historii będzie miała swoją pełnoprawną kilkuodcinkową kontynuację, no i jako pierwsza będzie właśnie historia o Dziewiątym Jedi. Przyznam szczerze, że jak na razie nie obejrzałem sezonu pierwszego, obejrzałem tylko sezon drugi Visions, więc w ogóle o tym odcinku o Dziewiątym Jedi nie słyszałem. Dopiero teraz, gdy robiłem research, to się dowiedziałem, że taki odcinek istnieje. Ale sam pomysł brzmi jak najbardziej ciekawie, także koniecznie sobie go nadrobię. No i jeżeli ta historia ma dostać rozwinięcie, no to jak najbardziej jestem za. No i na tą kontynuację, nie jakoś bardzo oczywiście, będę czekał. I to były już wszystkie nowe produkcje albo nowe informacje o już znanych produkcjach, które dostaliśmy na Celebration. No i jeszcze oprócz tego, jako że zbliża się drugi sezon Andora, no to na Celebration przedpremierowo można było zobaczyć pierwszy odcinek drugiego sezonu, a niektórzy to mieli już okazję nawet zobaczyć cały sezon. No i zarówno pierwsi, jak i drudzy są zachwyceni, także nam nie pozostaje nic innego jak tylko czekać. Chociaż ten odcinek to w ogóle nawet wlatuje chyba w środę, także koniecznie wbijajcie już na Disney Plus i oglądajcie Andora. Oprócz tego został też zapowiedziany sezon gwiezdnowojenny w Fortnite, ale to już tak przy okazji, bo myślę, nie każdego będzie to interesować. Mnie to akurat interesuje, bo gram w Fortnite'a i na ten sezon czekam, byleby tylko było dużo kontentu gwiezdnowojennego, bo z tym to różnie bywało. No i na sam koniec została podana też data i miejsce kolejnego Celebration, czyli od 1 do 4 kwietnia 2027 roku w Los Angeles. No i to już są wszystkie informacje, jakie dostaliśmy na Celebration, no także klasycznie to już będzie na tyle w tym odcinku, także jeżeli wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, co myślicie, klasycznie komentarze są do waszej dyspozycji, piszcie, co tam sobie chcecie, klasycznie też dziękuję wszystkim wspierającym za wsparcie, jeśli ktoś z was by chciał dołączyć, no to link w opisie, zapraszam serdecznie, no a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa!